Hej, cześć, witam was, ja jestem Nyga, a to jest druga część piątego odcinka serii, w której zgłaszam samego siebie. I osobiście uważam, że ten odcinek może nie jest jakoś nie wiadomo jak super, ale jednak męczyłem się z tym adminem prawie godzinę, więc za to możecie dać lajka. I nie przedłużając, po prostu zapraszam do filmu.
F trzy plus T.
No masz, no i co? Ale szybko ja muszę iść, ziomek.
Masz czas, powiedziałeś.
No myślałem, że mam czas, ale dzisiaj kościół jednak jest. O osiemnastej mam kościół.
F trzy plus T, nie rozumiesz?
Mam pie... No, kliknąłem przecież. A, sorry, tak. O.
Bez czatu, wyłącz czat i wciśnij.
Mi wyłączy grę chyba. A, już myślałem. Ej, masz jeszcze pięć minut i ja lecę do kościoła, nie?
No, ty mnie będziesz wykonywał, co ja mam robić.
No halo, a Bóg to co? Boga się nie boisz?
Teraz wciśnij F trzy plus B.
A to jak te... A dobra, jeszcze. No jest, kliknięte. Ty, mi się Huzuni włączyło. Widzisz to?
Weź nie ruszaj myszką.
Ale ten Steve jest w jakimś prostokącie. Elo. Jakiś Partix. No i co dalej? A ja mam coś na ryju. <laughs> Elo.
Um. Dobra, wróć do tego WinRara.
Czyli tu, tu, tu. Jestem.
A. Wejdź, znajdź teraz plik R H.
Jak krew.
Rychy. R H.
Rychu Peja. No jestem.
No. Teraz otwórz go.
Hmm, jak mam go? Otworzony. Co tu, co tu widzisz?
Dobra, poczekaj chwilę.
To są jakieś szlaczki arabskie, tylko wiesz?
Dobrze.
To chyba tu niewiele wyczytasz, chyba że Arabem jesteś. A może z tego się ułoży napis Huzuni, będę miał bana, nie? Nie mówię nie. Dobra, już styknie. Ma, mam jeszcze pięć max minut, bo będę musiał do kościoła wtedy biec. Co ty tu czytasz? Już koniec, koniec, okej? Wystarczy.
Nie, ja muszę ten wygląd zmienić.
Boże, i co ci to wygląda, no ziomek, naprawdę. Nie wiem, co ci mogę tu jeszcze pokazać. Wszystko, co mogłem, to pokazałem, tak? Nie wiem. Może...
Ja nie skończę dopiero, ja dopiero koniec wyglądu w Winrarze.
No ale chyba... No to zmienię, ale szybko, bo za chwilę muszę do kościoła iść i nie zdążę wtedy przyjść.
To zmień ty.
Ale jak, jak ja mam to zmienić? Ja nie wiem, jak to zmienić.
Nie, to szukaj na przykład.
Nie no, ziomek, nie świruj, naprawdę.
A dobra, wejdź teraz ten w WinRara.
No jestem, no. I co?
Wejdź prawym przyciskiem.
Gdzie? Tu?
Byle gdzie, na tych plikach.
No.
Wejdź się teraz y, View As.
No.
Detalis, no to.
O. Stykło. O, o to ci chodziło?
Dobra. Tak, weź teraz znajdź R H.
Sorry. Mm, aha, a masz.
jeden dziewięć jeden. Dobra, weź teraz B I V, B i V. O, wpisz po prostu B, czekaj.
Nie ma beef. Beef nie ma. Beef nie ma beef.
Jest B i V.
Mogę się założyć z tobą, że nie ma beef. Beef nie ma, nie było i nie będzie.
B i V teraz.
I nie wiem, skąd macie to beef. Nie wiem, skąd wy to beef macie.
Chyba czy nie?
No nie, no. Patrz. B, A, G, H, I, J. Masz tu gdzieś beef? Bo ja nie.
Ja widzę już.
Gdzie?
A nie.
Nie wiem, co wy macie z tym beef. Wszyscy admini to beef szukają i tego beef nie ma w tej wersji. Ale jak chcecie.
Znajdź to B i V.
<laughs> Beef nie ma, nie było i nie będzie, no halo.
Ale było.
<laughs> Gdzie było? Naprawdę, no nie ma, ziomek. No, gdzie to masz? Mogę ci na klawiaturze ekranowej włączyć i wpisać beef i go nie zobaczysz, no. A może jakoś tak o. Yy. A nie. A to coś nie tak. A może find. Patrz. Beef. Widzisz? Pisałem beef. Nic. Pusto.
Weź.
Nie wiem, co wy z tym beef <laughs> macie, bo wszyscy to sprawdzają, a tego nie ma. Już widzisz, czysty jestem, bo muszę do kościoła biec.
Weź do tego WinRara.
<laughs> A tu nic nie ma, naprawdę. <laughs>
Ja mam czas, żeby to znaleźć.
Ale ja nie mam czasu.
Ty nie masz, ale ja mam.
No, a ja jestem w sumie już czysty, więc mogę sobie iść jelo.
O, jest... A nie.
<laughs>
Dobra, widzę B I V, B i V.
U siebie?
Nie, u ciebie.
Gdzie? <laughs> A no ty, jest jakiś beef. Tu?
No.
Czekaj. A nie, to jest B Y. <laughs>
Nie.
B J Y. Znaczy B...
Gdzie to jest teraz? A, B S V, ja.
<laughs> So close, ziomek, so close. <laughs>
No włącz tam to.
No to nic nie ma, no proszę, to już jest nudne.
Nigdy nie sprawdzałem typa czterdzieści minut.
No widzisz. Może dlatego, że jestem czysty i wymyślasz jakieś chudoni.
czterdzieści minut!
No czterdzieści minut.
Widzisz, jak, jaki ja dobry, sprytny gracz jestem. Łatwo. Już?
Weź wyżej.
No, to masz, co masz tu wyżej, no. Jak przeglądasz każdy plik po kolei, to się nie że tyle sprawdzasz.
Będę.
<laughs> Naprawdę, ziomek, nie ma potrzeby.
Ale ja mam czas, chłopie.
<laughs> Ja nie mam czasu.
Wiem, że nie idziesz do kościoła, bo kościół jest o siedemnastej trzydzieści.
Może u ciebie, ale u mnie jest o osiemnastej. Ty, jak u ciebie jest kościół siedemnasta trzydzieści, to, to, to czemu cię w kościele nie ma?
Bo u mnie nie ma siedemnastej trzydzieści.
To gdzie, o której ty masz ten kościół, skoro mówisz, że masz pół do szóstej, a teraz mówisz, że jednak nie masz?
Bo u mnie nie ma takiej godziny.
Jak to nie ma, to gdzie ty żyjesz, ziomek?
Zobacz na TeamSpeaku.
No. I co?
Kliknij na mnie.
No.
Widzisz, gdzie żyję?
Nie widzę.
Po prawej stronie piszę, koło mojego niku. Ale to wyłącz informację o połączeniu.
Ty, to, to jakiś kraj, Szwecja czy inne chujstwo. Gdzie ty żyjesz, ziomek? Co to za kraj? Chyba Ameryka. To ty, po jakiemu ty mówisz, ziomek, języku? Halo, kolego.
Cofniesz do WinRara czy nie?
Zamkniesz? Czy...
He?
Co mam zrobić?
Cofnij do WinRara.
Mam go zamknąć, tak?
Nie, masz cofnąć, dobra.
No ale halo, no to ziomek, po co ty tu przeglądasz? No zostaw mnie już, ja chcę grać. Dobra, ziomek, patrz, jestem czysty, widzisz, coś tu nie ma żadnego huzuni. Prawy shift nic nie ma, nie pokazuje, więc nie mam huzuni, więc elo. Więc czysty jestem, tak?
A, a.
Nic nie wykryłeś ani klawiaturę ekranową, ani w plikach, wszystko jest czyściutkie, nawet w menu mam czyste, no to halo, to jak mogę mieć czity?
Nie wiem.
No właśnie, więc jestem czysty.
Jest czysty, bo jeszcze, czy może czysty jesteś, ale muszę to zobaczyć, czy czysty.
To co mam ci, kurde, nie wiem. No masz tego WinRara, czytaj tu coś to masz, nie wiem co chcesz, czytaj.
Do kościoła nie idziesz?
No chcę, ale nie wiem czy dam radę przez ciebie. Ziomek.
Dobra, ostatni plik.
No to szybko, bo się spóźnię i tak.
B G I.
Czekaj. Tak, masz.
Nie ten. G J B J I.
A, B J I.
To B J I.
No to masz B J I. Masz, masz.
To jest B J Y.
A, B J Y, dobra, masz.
B kuźwa.
Co? <laughs> Nie rozumiem, ziomek, ty mnie trolujesz tu.
Ja się nie dam trollować. Koniec. Jestem czysty. Elo. Okej. Daj mi czystego już, daj spokój, ziomek.
Popie, nie, bo ja muszę zobaczyć, czy ty jesteś czysty, tego nie rozumiesz.
A czemu ty mnie w ogóle sprawdzasz?
<laughs> Bo czity.
Jakie cheaty?
Spełnia aura.
No bo co?
Spełnia aura.
No jakoś tej aury tutaj nie widzisz w tym momencie.
A na razie nie.
<laughs> Nie zobaczysz.
Tego tu nie mogę powiedzieć.
Bo w złym miejscu patrzysz kompletnie.
Dobra. Dobra, robię. Wyświetl te informacje, takie dialogi, co to jest tam.
E, to, to i to.
O, tak.
No masz.
Teraz trzeba sobie coś zobaczyć.
Co zobaczyć?
Tak, se wezmę, też se włączę, dobra. dwa zero dwa osiem cztery siedem siedem dwa osiem cztery dwa siedem cztery osiem pięć siedem jeden dziewięć siedem sześć sześć.
Może dam ci linka do tej wersji mojej, którą mam obecnie i ci sobie ją pobierzesz.
Dobra, czysty.
He, łatwo? Elo. No to elo. Serio czysty jestem?
Tak.
O, no łatwo. Nie, nie mówię nie. Nie, nie. Nie będę się spierał, tak? Nie będę się spierał. Jak admin mówi, tak jest. Także dziękuję. I żegnam. Elo. Ja jebę, ile by ten typ sprawdzał. pięćdziesiąt cztery minuty, ja pieprzę.